Marynarka, jeżeli chodzi o krój, miała lekkie taliowanie, rękawy zostały podwinięte jak zawsze na wysokość talii, aby tą talię tak jakby delikatnie zbudować, ale także nadać tej sylwetce lekkości. Jednak, aby ta stylizacja była troszeczkę bardziej elegancka, to zamiast adidasów i sportowych butów postawiłam na czarne mokasyny, które świetnie nam pasowały z bardziej elegancką marynarką oraz na torebkę przekładaną przez ramię, ale już w troszeczkę bardziej eleganckim stylu, ale jeszcze nie do końca taką typowo elegancką. Jeżeli zaś chodzi o włosy, to postawiłyśmy tutaj na rozpuszczone włosy, krótkie cięcie, które świetnie wymodelowało twarz Klaudii, bo twarz Klaudii jest podłużna, więc im krótsze cięcie, tak naprawdę lepiej, oraz grzywkę rozkładającą się po obu stronach czoła, co świetnie się sprawdza przy lekko wyższym czole.